Wczoraj rząd Portugalii upadł. Stało się tak, ponieważ nie uzyskał wotum zaufania w parlamencie. A to wszystko przez kontrowersje związane z premierem Luisem Montenegro. Chodziło o jego wcześniejszą działalność zawodową i związki z prywatną firmą doradczą, którą założył przed objęciem urzędu. Premier w ostatniej chwili próbował dojść do porozumienia z opozycyjną partią socjalistyczną, aby uniknąć głosowania, ale się nie udało. Ostatecznie rządząca centroprawicowa koalicja i liberałowie byli jedynymi, którzy poparli rząd. W efekcie Portugalia czeka na trzecie w ciągu trzech lat przedterminowe wybory, które prawdopodobnie odbędą się jedenastego lub osiemnastego maja. Z tego, co słyszę wśród portugalskich znajomych, nastroje są sceptyczne. Panuje duże zniechęcenie i słychać komentarze w stylu nie ma na kogo głosować, więc można się spodziewać, że frekwencja wyborcza będzie bardzo niska.